Cześć! Jestem Karincia i witam Was w specjalnym odcinku, gdyż dzisiaj przerobię, przebuduję, wyremontuję ten oto dom z gry podstawowej. Ten, bym powiedziała, jeden z podstawowych, tanich domów, gdyż nie jestem do końca doświadczoną osobą, jeśli chodzi o budowanie, ale jeśli chodzi o przerabianie domów, to już mi się zdarzyło w Simsach nieraz właśnie przerabiać domy i wydaje mi się, że przerabianie domów idzie mi ciut lepiej niż budowanie. I dlatego dzisiaj stwierdziłam, że Wam pokażę, jak właśnie ten dom ja potrafię przebudować, co z niego potrafię zrobić, bo wiadomo, wprowadzamy się do takiego podstawowego domu z simem, który może nie ma rodziny, nie ma za bardzo simoleonów, no i później z czasem zyskuje rodzinę, zyskuje simoleony, nie za bardzo chcemy się nim wyprowadzać może z tej dzielnicy, ale nie chcemy mieszkać już w tak podstawowym domu, więc co? Bierzemy się za przebudowanie go. Wiadomo, można jeszcze wejść do galerii, ale często i gęsto nawet ja biorę się za przebudowę takiego domu w mniejszym lub większym stopniu i coś później z tego mamy. I chciałam Wam właśnie dzisiaj pokazać, jak ja to robię, jak ja do tego podchodzę troszeczkę i co troszeczkę z tego domu można osiągnąć i zrobić. Wiadomo też, mam tutaj na przykład 4 pory roku, mam tutaj akcesoria z praniem, więc warto by na przykład rzeczy również z tych rozszerzeń dodać, a więc na przykład dodać pralkę, dodać kosz z ozdobami świątecznymi, dodać termostat, dodać stojak na parasole i takie typu rzeczy. Więc tutaj zobaczycie właśnie, jak to ten dom właśnie powoli, powoli przerabiam i jak go zmieniam w coś, bym powiedziała, troszeczkę lepszego niż jest to w grze podstawowej. Dlaczego wybrałam ten dom? Bo ten dom na start ma powiedzmy dwie sypialnie, więc jest z niego łatwo po prostu zrobić dom dla rozwijającej się po prostu rodziny, a te niektóre domy po prostu mają tam jedną sypialnię, więc do niej wiadomo, trzeba byłoby już więcej dorobić, bo trzeba by dokleić drugą sypialnię, a ten dom jest troszeczkę prostszy, bo wystarczy go lekko przebudować i już będzie odpowiedni również dla trochę większej rodzinki.
Tak oto wygląda skończony dom. Zaraz sobie go dokładnie zobaczymy, więc proszę bardzo, tak wygląda od boku, proszę bardzo, tak wygląda z tej strony, proszę bardzo. I również tutaj pokażę Wam wewnątrz. Najpierw ściany podniesiemy, a więc tak wygląda od góry, proszę bardzo. Na koniec jeszcze dodawałam różne bibelotki, żeby po prostu tutaj było. Myślę, że może sobie jeszcze podniesiemy ściany. Więc tak oto wygląda kuchnia z jadalnią. Tutaj dołożyłam również rzeczy związane z czterema porami roku, żebyśmy po prostu już mieli komplecik, no bo to są takie rzeczy, które są po prostu potrzebne. Więc tutaj po prostu proszę tak bardzo oto wygląda, może to schowamy sobie nawet. Wygląda salon właśnie do oglądania tutaj telewizji, spędzania czasu z rodziną, proszę bardzo. Tu mamy sypialnię dzieciaka, proszę bardzo, mamy trochę zabawek, troszeczkę bardziej dla dzieciaka, może dla nastolatka. Tutaj można niektóre rzeczy zamienić, żeby po prostu była bardziej dla dziecka albo bardziej dla nastolatka. Tutaj mamy sypialnię dla rodziców i również z miejscem dla gabinetu, proszę bardzo. Tu mamy łazienkę numer 2 dorobioną, proszę bardzo. A tutaj przerobioną łazienkę numer 1, która ma również pralnię. I teraz zapomniałam jeszcze dodać oczywiście koszy na pranie. Oczywiście to jest moja zmora, oczywiście kosz na pranie. Tutaj sobie jeszcze szybko kosz na pranie dodamy. Kosz na pranie, proszę bardzo. Więc szybciuteńko jeszcze w ostatniej chwili, można by powiedzieć, dorzucimy właśnie takie rzeczy właśnie jak kosz na pranie. Jeden do, myślę, do rodziców, myślę, że gdzieś zaraz przesuniemy, i jeden do dzieciaka. Myślę, że dzieciak może mieć jak najbardziej tutaj kosz, będzie mu nawet pasował, bo jest miejsce, a rodzicom kosz bym postawiła bardziej tutaj, myślę, na wejściu bardziej. O, albo nawet zamiast tej drugiej etażerki, myślę, może zamiast tej etażerki bardziej postawiłabym tutaj im Kosz na pranie i proszę bardzo, oto tak <laughs> wygląda teraz skończony dom. Oczywiście musiałam o czymś zapomnieć na sam koniec, ale nie byłabym sobą, jakby o tym nie zapomniała, ale kosz na śmieci są, wszystko jest, więc w tym momencie to jest skończony dom, który oczywiście za chwilę Wam udostępnię również, który zapiszę sobie w bibliotece i później jak powrócę do domu po wakacjach również Wam ten dom udostępnię w galerii, więc z kilkudniowym opóźnieniem będzie w galerii jakby co, bo jak oglądacie ten odcinek, to obecnie jestem na wakacjach, więc ja mam nadzieję, że ta budowa Wam się podobała. Jeśli chcecie, to oczywiście częściej mogę robić w przyszłości takie odcinki, więc piszcie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, czy często sami przerabiacie domy, czy raczej pobieracie z galerii, czy raczej się przeprowadzacie do jakiegoś innego domu, więc piszcie w komentarzach, jestem ciekawa, jak Wy właśnie robicie i czy oczywiście, tak jak mówiłam, czy Wam się podoba moja przebudowa, czy raczej woliliście poprzedni stan, ale myślę, że to jest jednak na plus. Dom po zmianach kosztuje 47 tysięcy, więc troszeczkę więcej, a więc jest to zmiana na pewno dużo, dużo droższa i teraz oczywiście są dwie sypialnie i dwie łazienki, więc taka jest przede wszystkim zmiana w tym domu, a więc typowo na lepsze i oczywiście sypialnia rodziców jest wygrodzona, więc tutaj również to też jest plus, już nie jest połączona ze wszystkim razem, więc myślę, że bardzo dobrze to wygląda. To była rozmiana robiona troszeczkę tak na szybko, bo również nie zajęła mi ona zbyt dużo czasu, maksymalnie tak za 40 minut mi ona zajęła w normalnym, bym powiedziała, nieprzyspieszonym trybie, więc oto widzicie wyniki 40-minutowego mojego wysiłku, więc mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!
Unter. Need Bork.